Hej ludzie, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Helena i wracamy do Zagrajmy w Devastation. Tak, yy, musiałam sobie stoper odpalić, tym razem już nie zapomniałam o tym. Lecimy dalej, tam jest ich dużo i nie mogę ich obejść <laughs> niestety. Yy, co, zapiszemy sobie. I lecenie na nich na pałę chyba nie ma sensu, a my możemy zrobić coś takiego śmiesznego tutaj gdzieś. Pamiętam, taki fajny motyw był, bo oni tam mają chyba jakieś działka i oni nas zabijają, gdy tylko się do tego zbliżymy. Eee... Tutaj to gówno chyba można było odpalić. Tak mi się wydaje. Wiesz co, gaz? Jeśli się tak ustawili. Duffy. Eee, Duffy. Idź za mną. Możecie się stamtąd odsunąć. Ja chcę tam wejść. Czasem naprawdę tak wchodzą. Właśnie. No, jedziesz? Oni tam chyba mają ze cztery albo pięć działek. A. Właśnie. I niemożliwym jest, aby się na nich po prostu wpakować. Aha, urwało się. Ojej, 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 oj. Ta. Gaz zmarł. Wszyscy, zostań. Nikt za mną nie idzie. No. Doprawdy. E, mogę tak po prostu tę wajchę ma- majchnąć? Okej. Poczekam chwilę, aż to pierdolnie. Znajdź autobus. Dobra, pierdolło. E, tutaj była apteczka gdzieś, taka malutka, no. Okej, zostawię sobie tą apteczkę dużą. Coś tam jest na górze? Ej, snajpera! Patrzcie, jaka magia. Bardzo się cieszę. Nie wiedziałam, że tutaj jest coś takiego. Tak bardzo przez przypadek wlazłam na ten. Ale super. Dobra. E, wszyscy idź za mną. Super. Zapisz i możemy lecieć dalej. Proszę bardzo, jak sprytnie. No, dwa działka, trzy działka, cztery działka, mówię wam, tutaj były.
Coś tutaj zebrać? Nie. Dobra, idziemy. Drużyno pierścienia. Może niekoniecznie powinnam to mówić. Disney mnie teraz po prostu rozwiedzie. Ojojojojoj. Nieco poniżej działka, tak? Chyba w ten czerwony punkt. Duffy zginęła. Ostatni zapis. Aha, już, już wiem co ten. Hmm. E. Ciekawe, jak wiele będę musiała w niego pakować. Auć. Okej. Wybucha. Strasznie dużo trzeba było w niego wpakować. Ale w sumie gra nas przed tym ostrzegała. Za pierwszym razem Duffy mi zginęła i w poprzednich save'ach też Duffy ginęła. To ona była zabijana przez tego żołnierza, nie ja. Okej, pobiegł tam. Zobaczmy, co jest tam. Tam nie ma nic, są tylko ee, beczki. Beczki mnie nie interesują. Interesuje mnie natomiast yy, kolejni przeciwnicy, którzy stają na naszej drodze. Okej. Po prostu jak ja uwielbiam, jak oni wybiegają i dają się zabić. Och. Na początku to jest naprawdę irytujące. Zgarniemy ten karabin.
Okej. A, teraz mnie zabili. Dobra. To była moja wina. Uff. Ogarniemy to trochę inaczej. Super. Dobra, on go podniósł, tak? Jak cię zabiją, Duffy, to cię po prostu ukręcę ci łeb. Zapisz. I wiecie co? Wszyscy. Atakuj. Ja tu nic może zaatakować. Hmm. Dobra, jakiś konkretny Uzi. I bardzo mi się nie podoba to, co czuję. A, tam jest skubany. Kto mnie przesunął? Beczką mnie przesunął. Myślisz, że wpadając w tańce, szumiańce, ty uciekniesz ode mnie? Za kogo ty mnie masz? Oj, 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 oj! Ile ich tutaj jest? Jak oni by mnie zaatakowali, to bym była trupem. Te, niestety I A naszych A I czy E I naszych przyjaciół nie jest najlepsze. Trzeba się z tym pogodzić. Jest jakaś drabina? Nie ma. Czasem na, na takich tych jest coś schowane w różnego rodzaju grach. Zabił mnie. Ostatni zapis. A, tu jeszcze byli. Duffy zginęła. Postrach wampirów. Tam jasne.
No. Wychyl się. Zapisz. Teraz twoja kolej. I kolej twojego przyjaciela. Te. Nie lubię tej broni. Chociaż pistolet Tico? Uuu, to może być fajne. To sobie opatrzymy. Jak działa. Serio? Żadnej apteczki? Groję, potrzebuję mnóstwa apteczek, bo ja... celność u mnie jest nie, nie najlepsza. Więc proszę cię, gro, współpracuj ze mną. A, dobra. I znaleźliśmy autobus. Zanim pójdziemy sobie do...
All right, wheels! I'll drive. Hurry up.
Ty prowadzisz. A, już tam nie da gra. Hm. Spoko. Serio? Przecież mnie zabili ze dwa razy. Chyba, że to nie byłam ja. Celność dwadzieścia trzy procent. Ach, padaka. Zabicie przez drużynę trzydzieści jeden. Zabijam najwięcej i mam najgorszą celność. Znaczy, patrząc na to, ile zabijam w porównaniu do mojej drużyny, to mam najlepszą cel-, celność. Znajdź wyjście z kanału. Aha, moje cele. Po raz pierwszy to tak naprawdę przejrzałam, wiecie? To jest aż dziwne. Bay Area zdobyte. I teraz Urbia. Urbia South. Nawet teraz, gdy w naszej drużynie znajduje się Duffy, jasne jest, że Gus i Eve są na granicy wytrzymałości. Zrozumiałem, że Bay Area stał się dla nas zbyt niebezpiecznym miejscem. Armia przeciwnika zyskała zbyt dużo, duże wsparcie po moim uwięzieniu w twierdzy. Ruch oporu na tym ter- terenie nie istnieje od czasu zmasakrowania mojego poprzedniego zespołu, a nasza nowa grupa ciągle jest za mała, aby odgrywać jakąś znaczącą rolę. Rozpoczęliśmy kampanię, która przeniesie kierunek naszych działań na spustoszone tereny Urbi, na których przeprowadzono już wiele bitew. Musimy starać się nie zawieść, aby uzyskać tu poparcie miejscowego ruchu oporu. Duffy zapewnia nas, że może zorganizować spotkanie z przywódcą jej starej grupy partyzanckiej, Tarą, byłym oficerem Grathiusa. Mój plan przewiduje dołączenie do oddziału, odzyskanie terytorium Urbi, znalezienie Baxtera i wzięcie udziału we wszystkich działaniach wywiadu mających pra-, prowadzić do zniszczenia sił zbrojnych przeciwnika i uzyskania tajnych danych Grathiusa. Okej. Urbia South. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery mapki. Więc zacznij misję. Jeśli siły wroga są przeważające, daj swojej drużynie coś do roboty. Spróbuj wydać im rozkazy ataku, naciskając V, aby wydać komendy. Pomieszczenia z głównymi komputerami są dobrze ukryte, ale anteny radiowe i satelitarne mogą wskazać ich lokalizację.
Okej. Fajna muza. Dun, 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 dun.
Damn, well, it's about time, don't you think? Duffy, good to see you again. I've done some scouting of the asylum. I know your man's still in there. We'll have to get past some guards and laser fences to get in.
Okej.
I've set up a simulator back so you can practice. Once you've got it, follow your G P S. It will lead you to the mainframes in the area.
Okej, aha. Będziemy się uczyć dekodowania. Ja chcę chodzić przede wszystkim. Okej, o co chodzi z dekodowaniem? Musimy znaleźć taki oto komputer. Musimy znaleźć kod.
Codes have been downloaded.
Tak. I mając ten kod, możemy rozszyfrować lasery. I drzwi, i wejście, i wszystko. I o to mniej więcej chodzi. I tak oto dostaliśmy się do naszej bazy. To jest jakieś wyjście? Nie, tutaj nie ma nic szczególnego. Przejdziemy się trochę po tej bazie, bo mam nadzieję znaleźć jakąś broń fajną, czy coś. Czy jakieś fajne rzeczy różne. Niebieskie lasery są dobre, bo niebieskie lasery są nasze i one się wyłączają, kiedy podchodzimy do nich. O tak! O yes! O yes! Yes! Super. Granaty. Grenades. Świetnie. Mamy dużo amunicji. Nie znoszę tej broni. Trzeba poprzełączać teraz wszystko. Zwykłe uziki. I to gówno. Dobra. Magnum. Pistolet czterdzieści pięć. Z tym sobie teraz pochodzimy. Chcę zobaczyć, jak on działa. Łopata. To jest winda, której nie ma. Interesujące. Tak, yy, nożyce do drutu nam się bardzo przydadzą. Tu jest dużo apteczek, z czego się bardzo akurat cieszę. Autobus szkolny z naszą pracą. Okej, tu są chyba kamery właśnie po całym naszym wydziale.
A, nie tylko. Troszkę przeciwników jest. Dobra. Chodźmy pogadać z Gusem. Czego ty tu strzeżesz, przyjacielu? A, jakiegoś strażnika. On nas nie wpuści, a ja wolę tam nie wchodzić mimo wszystko. Dobra, tu już sobie opatrzyliśmy. Czy jest jeszcze coś, co mogę zobaczyć? Okej. Jesteśmy poziom wyżej. To jest w ogóle ogromne. Okej, to jest zamknięte. To jest chyba jakiś teatr, czy coś. Nie zejdzie mi stąd? A, zszedł. Przez chwilę myślałam, że nie, nie ruszy się. Dobra, a teraz jak stąd mogę <laughs> wyjść? Okej, dobra. Możemy ruszać. Eee, czy ktoś pójdzie ze mną? Otwórz bramę. A to jest nasz autobus, którym przyjechaliśmy. Standardowy sposób. Znajdź stary teatr. Czyli my nie jesteśmy w teatrze. Aha. E, Tara i Eve, tak? Tak, Tara i Eve. Duffy i Gus są niedostępni, ponieważ pilnują terenu. Okej, zapiszemy sobie w tym miejscu. A jeszcze dwie minutki. Ty, fajny ten pistolet. To chyba kamera. Kto mnie zabił? Ktoś mnie zabił. Pewnie gdzieś schowany skubaniec. Jak mu głowę ucięło! Okej. A tutaj się krył. Patrzcie, go się zbunkrował. Zapisz.
Idziemy dalej. Tutaj nie wolno się dawać zaskoczyć. Uhuhuhu. Powiedziałam i od razu dałam się zaskoczyć. Okej, ale dobra. W tym miejscu podziękuję wam za uwagę. Dalej sobie polecimy nie F, D, H. Znajdę cię. Haha! H pięć. Powiedziałam i nie trafiłam. H pięć. Zapisz grę. I tak, w tym miejscu podziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i dalej sobie polecimy w kolejnych odcinkach. Na razie.